Dlaczego filmy stały się nudne? Zwięźlej na temat. Problem monotonnego kina zaczyna się od widza, który nie wymaga jakości. Wtedy producent wpada na pomysł. A co gdyby zalać ich falą dopaminy? Wybuchów, efektów specjalnych. Użyjmy w filmie utartych schematów i konceptów. Po co się starać? Nie zauważą tego. Tak idealnie schowamy kulawą grę aktorską i iście makabryczny scenariusz, przy którym nie zasnąć jest lada wyzwaniem. Tak właśnie rodzą się te wszystkie kinowe bękarty, filmy o niczym, nakręcone dla nikogo, a jeżeli chodzi o ich sens, to szkoda gadać naprawdę. Powiecie mi, Wiktorze, nie marudź tyle. Oczywiście, że istnieją proste filmy, które nie są dla wymagającego widza, ale miejcie litości. Powtarzalne wątki stały się zmorą kina. Powszechne prostactwo już mnie męczy. Ubogi język, banalne dialogi, upośledzone, prostolinijne postacie, które jedyne co robią w swoim nudnym życiu, to między innymi klepanie się po pyszczkach, picie, odkrywanie sromoty sąsiadki i pierdzenie w kanapę. Tego właśnie potrzebowaliśmy. Tony zapychaczy. Trzeba przecież dorzucić wkładkę mięsną do każdego filmu. Postacie są sztuczne jak silikonowe wypełniacze. Główny bohater jest amebą umysłową. Poboczne postacie płytkie jak brodzik. Do tego wikingowie z Wybrzeża Kości Słoniowej. Podsumowując, dzięki temu wszystkiemu filmy są nie do oglądania. Myślę, że nie trzeba tu nic dodawać. Kino powoli umiera. Trzymajmy kciuki za ambitnych twórców, takich jak Antoni, który kręci teraz film o druidzie z Krakowa. Link do teasera w opisie.
Trzy.